Dzień dobry, Agnieszka Sierocińska, Chrzanowska Telewizja, Rozmowa Tygodnia. Z nami jest pan burmistrz Robert Maciaszek. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
A będziemy dzisiaj rozmawiać o bardzo ważnej uchwale, którą podjęto na listopadowej sesji dotyczącej powstania strefy przemysłowo-gospodarczej czy też usługowej tuż obok Chrzanowa.
To jest bardzo dobra wiadomość. Ja chcę powiedzieć, że moim zdaniem jest to jedna z najważniejszych uchwał, jakie podjęliśmy w tej kadencji. Ja nad tą strefą pracowałem z zespołem 2,5 roku. Nad skupowaniem nieruchomości pracujemy od samego początku kadencji. Jako gmina wydaliśmy kilka milionów złotych na skupywanie drobnych działek, na pomaganie ludziom w wyprostowaniu kwestii współwłasności. Udało nam się na dzisiaj, czy może na dzisiaj mamy w całej tej obszarze strefy 66 hektarów terenów gminnych, które będziemy mogli powoli zacząć komercjalizować. Natomiast to, co się wydarzyło teraz, to podjęliśmy uchwałę o utworzeniu strefy inwestycyjnej w naszym miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. To jest na północ od autostrady A4, od węzła Balin do ulicy Wodzińskiej, do Osadnika, dalej do linii kolejowej Kraków-Katowice i nad tą linią kolejową jeszcze na terenach Luszowic przy zakładach górniczych Trzebionka. W sumie cała strefa to blisko 275 hektarów terenu, ale nie cały ten obszar przeznaczamy pod zakłady produkcyjne. Z tych 275 hektarów 86 hektarów to jest zieleń. 86 hektarów to będzie powierzchnia biologicznie czynna. Zachowujemy wszystkie lasy, które tam są, zachowujemy siedliska bobrów, które tam znaleźliśmy. Zachowujemy powierzchnię biologicznie czynną wzdłuż potoku Luszówka. Także dbamy zarówno o przyrodę, która tam się znajduje, jak i na tych łąkach, które tam są, będziemy tworzyć nowe miejsca pracy dla mieszkańców naszej gminy, ale nie tylko, dla całego powiatu, bo przecież ta strefa w Chrzanowie, podobnie jak strefa w Niepołomicach czy strefa w Zatorze, to będą nowoczesne miejsca pracy dla wszystkich nas.
Wprowadziliście tam Państwo sporo, bo zresztą tak tego plan też wymagał, sporo obostrzeń dotyczących tego, co może tam powstać, choćby nawet jeżeli chodzi o wysokość budynków.
Tak.
Nie powstaną tam zakłady, które mogłyby w jakiś sposób negatywnie oddziaływać na mieszczące się obok skupiska.
Tak, jest jedna bardzo ważna zmiana, ponieważ na części tego terenu przy autostradzie plan zagospodarowania przestrzennego już dopuszczał zakłady produkcyjne. Tam była już w jakiejś części tego terenu, można powiedzieć, dopuszczona strefa inwestycyjna i były tam dopuszczone zakłady, które Zawsze znacząco mogą oddziaływać na środowisko. Czyli to są takie zakłady, które w największym stopniu oddziałują ze środowiskiem. My w tym nowym planie, który przyjęliśmy, na całym jego obszarze wprowadziliśmy zakaz lokalizowania tego typu działalności. Nam zależy na nowoczesnym przemyśle, nam zależy na takich nowych technologiach, które mogłyby tutaj wejść. Tego nie zrobi się z dnia na dzień. Na to potrzeba lat i ta strefa też będzie się rozwijała przez lata. Natomiast głęboko wierzę, że w przyszłym roku uda nam się tam wbić pierwsze łopaty, bo mamy już dwóch przedsiębiorców, którzy mają już działki wykupione na tej strefie i mają w planach budowanie swoich zakładów. Tak? Jeden zakład produkcyjny, drugi logistyczny, ale obie te firmy stworzą nowe miejsca pracy. Teraz też pomagamy im w przygotowaniu się do tego, żeby zacząć już projektować zakłady w tym miejscu.
Sądzi pan, że właśnie możemy sobie pozwolić na to, żeby wykluczyć tutaj w jakiś tam sposób przemysł uciążliwy i skupić się tylko na przykład na nowoczesnych technologiach czy centrach przeładunkowych?
W jakiejś mierze tak, właśnie tym narzędziem, które pozwala nam na to wpływać, jest plan zagospodarowania przestrzennego, ale plan też nie jest aż tak konkretny, że wskazuje, nie wiem, tu może powstać, nie wiem, fabryka szkła, a tutaj może powstać, nie wiem, fabryka samochodów elektrycznych. To tak nie działa. Plan jest bardziej ogólny. On określa maksymalne zabudowy, on określa właśnie to, w jaki sposób te zakłady mogą wpływać na środowisko. My wprowadziliśmy zakaz znacząco wpływających na środowisko, zawsze znacząco, co oznacza, że w ten sposób wyeliminowaliśmy cały katalog takiego uciążliwego przemysłu. Jego na pewno nie będzie. Natomiast no tutaj mam nadzieję, że przyjdą do nas te nowe technologie, mając na uwadze to, że w sąsiednim Jaworznie planowana jest budowa fabryki samochodów elektrycznych, no to u nas jest idealne miejsce na to, żeby rozwijała się ta branża, która będzie współpracować z tym automotive, czyli tym sektorem motoryzacyjnym. Mamy już dzisiaj Valeo w Chrzanowie, które produkuje lampy samochodowe. Nie tylko produkuje, ale również projektuje, bo mamy w Valeo już też centrum badawczo-rozwojowe, które projektuje lampy, więc to jest może szansa na to, żeby powstawały firmy, które również będą gdzieś współdziałać na przykład z tą fabryką. Taka sytuacja miała miejsce kiedyś w Tychach czy w Bielsku Białej, gdzie obok fabryki Fiata zaczęła powstawać cała strefa inwestycyjna firm, które jedna produkuje fotele do samochodu, druga, nie wiem, chłodnice, trzecia silniki i tak dalej. Więc naprawdę to jest dla nas duża szansa na to, żeby właśnie wprowadzić do Chrzanowa nowe branże i dać ludziom nowe miejsca pracy.
Sporo emocji budzi i zawsze chyba będzie budzić inwestycja, która mogłaby tam ewentualnie powstać, czyli spalarnia.
No, śmieci de facto, na razie tak ją określmy, bo jaki ona kształt przybierze, nie wiadomo, są różne nowe technologie, tu zresztą się pojawiały takie głosy, że być może za wiele lat to będzie zupełnie innej technologii spalarnia niż mówimy o niej dzisiaj.
Tak. No i tutaj trzeba się trochę cofnąć do historii, bo ponad dekadę temu podjęto decyzję, właściwie nawet dwie decyzje środowiskowe dotyczące budowy dużej spalarni śmieci dla Małopolski Zachodniej właśnie na tym terenie.
Mhm.
To miała być spalarnia na 150 tysięcy ton odpadów. I to też chcę tutaj jasno podkreślić. Ten plan, który przyjęliśmy, uniemożliwia powstanie takiego zakładu. Na tym terenie nigdy nie powstanie taka duża spalarnia dla Małopolski Zachodniej, dla kilku powiatów. Nie ma szans. My ograniczyliśmy w tym planie możliwości zagospodarowania odpadów na tej konkretnej działce do 25 tysięcy ton, czyli to byłby zakład 6 razy mniejszy. Natomiast, co jest istotne, cała ta działka, która w studium zagospodarowania przestrzennego i w miejscowym planie przeznaczona jest na zagospodarowanie odpadów, to jest działka gminy. Więc to, czy kiedykolwiek powstanie tam jakiś zakład, który będzie się tym zajmował, czy to byłaby termiczne przekształcanie odpadów, czy jakieś zgazowanie odpadów, przyglądamy się temu, co się dzieje w Andrychowie, będzie zawsze zależało od nas.
Mhm.
Nikt tej decyzji nie podejmie za nas. Natomiast nie ma takiej decyzji, żaden proces nie jest rozpoczęty. Jedyny proces dotyczący spalania odpadów jest realizowany na wniosek prywatnej spółki, spółki Veolia, która jest właścicielem ciepłowni na osiedlu Młodości przy ulicy Pogorskiej i tutaj procedujemy decyzję środowiskową, czyli ja jako burmistrz, jako organ administracji wydaję warunki, na jakich mógłby taki zakład funkcjonować.
Mhm.
Nie podejmuję decyzji, czy powstanie, czy nie, bo to nie jest moja rola. Moją rolą jest określenie warunków.
Mhm.
I taki proces trwa. To jest jedyny proces dotyczący zagospodarowania odpadów w tym momencie.
To jest jeszcze melodia przyszłości. Teraz, jak pan powiedział, plan jest, strefa może zacząć działać, są pierwsi zainteresowani. Czy będzie jakaś dodatkowa promocja, jakieś warunki preferencyjne, żeby przyciągnąć tutaj inwestorów jeszcze większą ilość?
Tutaj pewnie nie wszyscy Państwo wiedzą, ale my jako Chrzanów jesteśmy bardzo preferencyjnym miastem do zainwestowania. Po zmianie przepisów dzisiaj cała Polska jest strefą inwestycyjną.
Mhm.
Nie tworzy się już takich specjalnych stref ekonomicznych. Cała Polska jest taką strefą. Natomiast zostały określone preferencje w podatku dochodowym od przedsiębiorców. I te preferencje najwyższe są, jeśli chodzi na przykład o nasz region, o region małopolski, w 6 miastach. Jednym z nich jest Chrzanów. Wynika to z tego właśnie, że mamy swoje problemy demograficzne, tak? Nasze społeczeństwo się starzeje, Młodzi ludzie stąd wyjeżdżali.
Mhm.
To spowodowało, że jesteśmy jednym z takich ośrodków strategicznej interwencji, który ma dużo większe wsparcie publiczne niż inne miasta. Na przykład, żeby w Krakowie uzyskać takie wsparcie jak w Chrzanowie, inwestor musiałby zainwestować, nie wiem, 10 razy więcej. Więc u nas te preferencje są dzisiaj dość wysokie i myślę, że przedsiębiorcy o tym wiedzą, bo zainteresowanie tymi terenami w strefie jest naprawdę duże. Tu mówimy o dużych przedsiębiorcach, bo na tej strefie tam nie będą się lokować rzemieślnicy, tam będą duże zakłady produkcyjne, to są już konkretne firmy, często w ich imieniu występują jakieś kancelarie prawne czy jakieś biura pośredniczące.
Mhm.
Oni wiedzą, przyjeżdżając do mnie na spotkania, pytając o tą strefę, te firmy wiedzą o tych preferencjach. Natomiast oczywiście będziemy promować jak najszerzej tą naszą strefę.
Czy ona się będzie jeszcze poszerzać?
W tym terenie widzę tylko jedną możliwość, tak naprawdę, to jest sam teren osadnika.
Mhm.
Sam teren osadnika, tylko on jest w procesie rekultywacji, on potrzebuje jeszcze lat na to, żeby mógł być kiedyś ponownie wykorzystany, ale tam jest ponad 60 hektarów terenu przy linii kolejowej, który mógłby być fajnym miejscem kiedyś do zainwestowania tam pieniędzy, tylko na razie on musi jeszcze zostać i poczekać na to, aż te wszystkie procesy chemiczne, które w nim zachodzą, spowodują, że to już będzie bezpieczne dla wszystkich.
Mhm. A inne miejsce w takim razie, skoro w tym terenie ewentualnie osadnik, czy są jeszcze jakieś takie tutaj obszary, które widziałby Pan jako potencjalnie interesujące?
Tak, no my rozbudowujemy, też teraz projektujemy plan zagospodarowania przestrzennego do tych terenów przy Fabloku.
Mhm.
Tam przy Fabloku, przy ulicy Powstańców Styczniowych, za Unimięsem, tam są jeszcze tereny inwestycyjne. W większości są to działki prywatne, natomiast przeznaczone w planie pod inwestycje. I to, co zawsze jest kluczowe, tak, przy otwarciu takich nowych terenów inwestycyjnych, to droga. I zarówno w tej strefie przy A4 projektujemy nowe drogi, które przetną te tereny, pozwolą skomunikować się z tymi działkami.
Mhm.
I tak samo pomiędzy ulicą Powstańców Styczniowych i Borowcową planujemy nowe połączenie drogowe, które również otworzy te tereny tam przy Unimięsie. Więc tam jeszcze trochę terenów inwestycyjnych przy Fabloku i przy Unimięsie może powstać.
To miejmy nadzieję, że te plany się powiodą i rzeczywiście strefy zaczną prężnie działać. Tutaj przedsiębiorcy przybędą do Chrzanowa, a wraz z nimi młodzi ludzie, bo tego chyba sobie możemy życzyć.
Na to potrzeba jeszcze czasu, ale tutaj bardzo konsekwentnie od początku idziemy w tym kierunku i kolejny krok w tym kierunku zrobiliśmy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.